Urzędujący mistrz Polski Jagiellonia Białystok zbroi się przed wiosenną obroną mistrzowskiego tytułu. Jaga załatała w ekspresowym tempie lukę powstałą w środku pola po sprzedaży Nene i rozstaniu z Aurelienem Nguyambą. Dziś oficjalnie ogłoszono zakontraktowanie Leona Flacha, który miał w ostatnich latach przyjemność notowania regularnych występów na boiskach Major League Soccer w Philadelphia Union. Jednak Jagiellonia Białystok nie zamierza poprzestać tylko na tym wzmocnieniu. Po przeprowadzce Jetmira Halitiego do Mlady Boleslav oraz odniesieniu kontuzji na początku zgrupowania przez Adriana Diegueza, formacja obrony także wymaga uzupełnień. Jak podają media, klub z Podlasia podjął próby pozyskania środkowego obrońcy Nikolasa Panagiotou z Omonii Nikozja. Jak się dowiadujemy, w grę wchodzi wypożyczenie z zawartą opcją wykupu. Polscy kibice mieli nie tak dawno okazję zobaczyć w akcji reprezentanta Cypru w Lidze Konferencji, kiedy to wziął udział w przegranym meczu przeciwko Legii Warszawa. Łącznie wychowanek Anorthosisu Famagusta zanotował jedną asystę w dwudziestu pięciu spotkaniach w trwających rozgrywkach. Z obecnym pracodawcą jest związany do połowy czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. W związku z tym Jagiellonia musiałaby być przygotowana na wyłożenie konkretnej sumy, a ta w okolicach miliona euro, by przekonać Omonię do ewentualnego rozstania z podstawowym zawodnikiem.